Witam Was serdecznie. I tak, obiecałem Wam, kochani, jakieś, ja wiem, z pół roku temu, że postaram się przygotować komputer, który służy do takich właśnie modułów. Tutaj, tutaj po prostu to jest moduł, e, który pozwala przeprowadzić diagnozę komputera w samochodzie. I to jest moduł jeszcze do tego na procesorze Motorola. Jeśli się nie mylę. Tak, na Motorola. I powiem Wam, że ten komputer po prostu jest zupełnie oparty na innej architekturze i karta graficzna, którą on posiada, jest tego typu co ta. I gdyby ta karta była sprawna, to mógłbym go Wam zareprezentować. Ale właśnie tylko tyle, żebym go włączył, ale nie byłoby podglądu. Gdyby na przykład udało się załatwić taką kartę, kartę, która przekazuje wizję na monitor, to wtedy bym mógł Wam go zareprezentować. On po prostu pokazuje wszystko w takim formie jakby DOSa, że nie ma jakiejś tam kosmicznej grafiki, taka prosta po prostu to jest wizja taka dosowa. Wygląda in, in fajnie, po prostu fajnie wyglądają te moduły, które się podłącza do tego komputera. To są takiego typu moduły właśnie. Jakiś rok temu robiłem właśnie odrestaurowywanie, sprawdzanie komputerów w serwisie. I właśnie taki moduł dostałem od szefa w prezencie na pamiątkę. No a pozostałe moduły zostały przy tamtym komputerze. Tak chcieliśmy też go zobaczyć, jak on działa, i sobie przypomniałem, że nie było takiego właśnie modułu sprawnego z grafiką. To była podstawowa wizja po prostu. Taka dosowa. Ale fajnie byłoby zobaczyć, nie? No i na razie właśnie nie wiem, czy to będzie możliwe nabyć taką kartę wizyjną do takiego komputera.
W każdym bądź razie, no nie da się nic poradzić. Ale jakby się trafiła taka karta z wizją, to wtedy będę mógł wam, kochani, pokazać, zareprezentować komputer oparty na innej architekturze z procesorami Motorola. W jaki sposób odbywa się po prostu praca takiego komputera, e, służącego do robienia przeglądów komputera, przeglądów samochodów po prostu, geometria, koła, to, tamto, to będzie mniej więcej takie dane będą się wyświetlały, e, jaki tam jest skok i tak dalej, wszystko co jest związane z samochodem, zapłon, to tamto, wiecie o co chodzi, nie? No to, to byłoby można zobaczyć właśnie w takim komputerze. Nie widziałem jeszcze, żeby ktoś taki film zrobił i dlatego pomyślałem, że mógłbym ja, ale właśnie też się nie da, bo na razie nie da się namierzyć takiej karty, która by wizję przesyłała do monitora. No, ale sobie tak przypomniałem właśnie, bo tak sobie lekko porządkuję, bo mi się taki bałagan na chwilę zrobił i tak szybko go porządkuję i po prostu sobie wysuwam szufladę i sobie tak przypomniałem tę kartę, ten film, którym zapowiadałem rok temu. No, to... No to heja, trzymajcie się, pa.